Witamy serdecznie na tegorocznych warsztatach wielkanocnych w Bykowie. Warsztaty są organizowane przez Gminny Ośrodek Kultury w Długołęce. Do zaoferowania gmina Długołęka ma swoim mieszkańcom i nie tylko bardzo fajne, kreatywne stoiska z kreatywnymi pracami wielkanocnymi. Dodatkowo mamy z atrakcji fotobudkę dla dzieci. Również tutaj naprzeciwko mnie mamy stoisko gospodyń wiejskich z potrawami wielkanocnymi.
W stoisku znajdują się tradycyjne potrawy wielkanocne, przynajmniej ich znacząca część, od żurku po pasztety, sałatki i pasty jajeczne. Po drugiej stronie mamy pyszne ciasto, również związane z tradycją wielkanocną. No i oczywiście piękne stroiki, które same zrobiłyśmy.
Palmy, które dzisiaj wykonujemy, są troszeczkę zmodernizowane. Kiedyś robiono wszystkie kwiaty z bibuły. W tej chwili zastępujemy materiałem roślinnym. Jest to palma ekologiczna, ale materiał jest różnorodny. Takim czołowym materiałem to są wierzbowe baśki, tak zwane kotki potocznie. No i również bukszpan tradycyjnie, bo w naszym klimacie rośnie i właśnie baśki. To jest taka baza. No i oczywiście zboża i kwiaty suchołustki tak zwane potocznie.
Jestem już kolejny raz, nie będę liczyła który, ale Są to piękne wielkanocne warsztaty, mile spędzony czas, kreatywnie w sobotni, przedświąteczny czas. Myślę, że każdy z czymś pięknym wyjdzie z tych warsztatów, coś miłego wyniesie. Polecam, no, tłum jest, czyli wszystko przemawia za tym, że takie warsztaty mają wzięcie i są mega potrzebne.
W tym roku przygotowałam dla moich uczestników kompozycję w naczyniu z ciekawymi ceramicznymi dodatkami, jajkami, kurami, ptaszkami. Dodatkami naturalnymi, jak i tymi sztucznymi, ponieważ będą o wiele dłużej cieszyły oko. Uczestnicy świetnie sobie radzą. Jestem dumna, że tak ładne prace wychodzą spod ich rąk. No i mam nadzieję, że w przyszłym roku zobaczymy się w tym samym składzie.
No ogólnie zaczęliśmy od koralików, tak, i żeśmy taki stroik wykonali, a teraz robiliśmy bombki z... Co tam w środku jest, Emilka?
Piórka.
Piórek, tak. Pierwszy raz, znaczy córka starsza była w tamtym roku bodajże, tak? A w tym roku tata się zjawił z pociechami, także wszystko w porządku i bardzo fajnie.
Jestem z Bykowa, mam na imię Karol. Robiłem pierniki i koguta. Jadłem żurek i mi się bardzo podobało.
Dzisiaj na naszym stoisku robimy kompozycję z jajek, w które upychamy piórka różnego koloru, bo jak święta są, to wiadomo, że musi być kolorowo. Z kolegą robimy też koguciki z wytłaczanek, także też ekologicznie ozdabiamy piórkami. Miło spotkać te same osoby, tym bardziej, że mamy okazję właśnie raz do roku się spotkać, także cudownie przypomnieć sobie te twarze, z którymi współpracujemy. To jest też szansa na rozmowę, gdzie możemy porozmawiać, jak spędzamy te święta, jak dekorujemy stoły, jakie są tradycje, bo też zapewne każdy z nas pochodzi z innych regionów Polski. Także jest super.
Ideą warsztatów wielkanocnych jest to, żebyśmy się tutaj spotkali, żeby przeżyć to wspólnie, żeby wspólnie wykonać coś. Jest bardzo dużo rodziców z dziećmi i żeby te dzieci, również nasze czy wnuki, jakby wiedziały, jak wygląda tradycja świąt wielkanocnych. Po to są też właśnie organizowane takie warsztaty.